Cześć, witajcie, z tej strony Kamil z amatorzypl, a to jest jakaś gra! Na pewno jakaś gra. To jest Far Cry 3, to jest już nasz 16 odcinek z kolei, także będziemy się wybierać do Citry, bo tak skończyliśmy w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku mieliśmy zjechać sobie po tyrolce, ale nam nie wyszło i spadliśmy, ale szczęśliwym trafem zrespawnowaliśmy się zaraz pod wieżą. Także jedzenie i nie ma głodzenia się. I ja jeszcze bym sobie wziął tą skrzyneczkę, zobaczymy, co jest. Porwany miś. Porwaliśmy misia. Ale za dużo metrów tam jest, my się możemy przeteleportować przecież. I znowu nie włączyłem zegarka, stopera. Chciałbym tylko przypomnieć, że to jest profesjonalny let's play. Profesjonalny let's play, który się zaczyna zaraz po włączeniu stopera. Właśnie się zaczął profesjonalny let's play. I my się wybieramy do Citry. Uwaga. Mam Coca-Colę znowu. Muszę zacząć pić więcej wody, bo zauważyłem, że mnie zaczęła często boleć głowa. Przyczyną tego może być odwodnienie, gdyż ja bardzo mało piłem. Piję jakikolwiek napojów i teraz piję więcej. Jagódki. Wilcze jagódki. Okej, widzę, że mamy też naszego rumaka. Tyle koni, jest się gdzie wybiegać. Hehe. Zaraz do niego wrócimy. Wchodzimy. Wow. Normalnie jak w Matrixie. Uwaga. O nie, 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 źle mi FPS-y spadły do 55. Dobra, teraz znów jest 60. Uwaga, co się dzieje? Czy my będziemy z tym mutantem walczyć teraz? Bo prawdopodobnie tak. Ja jestem ciekaw, czy to wyjdzie. Uwaga, wszyscy jesteśmy skupieni. 60. Uwaga, uwaga. No tak, będziemy z nim teraz walczyć. Uwaga, to będzie dobra akcja.
Leave us.
The warrior returns from the land of the dead.
Brought you a souvenir.
It is time. Drink. This is a poison for the weak. Only the strongest will survive it. Follow the path.
Idźmy z drogą, masło w galarecie jest coraz bliżej. Ale niestety coś stanie na naszej drodze. Cóż to jest? Czy to wielkie parówki, kaszanki z mroczne ogórki z Jowisza może?
What kind of man are you?
A, tam nie wejdziemy. A zaraz się łuk nam pojawi. Gdzie jest nasz łuk? Uwaga. Gdzie jest nasz łuk? Nie mamy łuku.
Your senses been clouded by others. You walk their paths in Instead of your own. But I can feel the fire.
Na zachodzie będzie bardzo umiarkowana, wiatr raczej silny, temperatura zachodnia od 2 stopni Celsjusza, zatem kurewsko zimno będzie. Ogólnie to jesień idzie. Dobra, gdzie jest nasz łuk? Trzeba go jakoś pokonać. A to jest, będzie dobra akcja, patrzcie. I my mu tak strzelamy. Na ryj. Ej. No i dostałem. Żeby być lepszym, ja go będę tak postrzelam sobie trochę, ja się uleczę. Uwaga, jagódki w twarz. Tu się palimy się, łohoho. Kolega w nas strzela. A sio, a sio, draniu. Sio. Sio.
You will defeat anyone who stands in your way.
Poszedł. Aleś ty piękny. Dobra, my uciekamy, bo tutaj będą się pojawiać te.
From the northern heard of the giant and vowed to slay him. Painted Tata on his
Gdzieś będą biegać one, my ich pokonamy.
far from the
Dobra.
And when he was
Jeden leży. Gdzie noga, gdzie noga, teraz wielka afera będzie. Międzynarodowa, to jak w Smoleńsku normalnie. Będą rozmawiać o tym całymi dniami.
the giant was
A tutaj Citra nam coś mówi. Okej, widzę, że nasz piękny kolega wraca. Aż w ryj dostanie. Przepraszam za brzydkie wyrażenie, to jest profesjonalny let's play. Dawaj moje masło w galarecie. A może a łysego byś może odwiedził sobie troszkę. No i cześć piękny. A teraz mam straszne, straszne te. Duży zasięg tego wszystkiego. Ło! Piękny!
You are
Umrzyj w końcu.
power.
Bo się jesień zbliża! Jo! Już? Czy jeszcze trochę?
And the warrior raised his dagger,
Dobra, ja muszę na twarz wejść.
cut the giant's head clean off his body.
Uwaga! Uwaga, wchodzę!
The skull of the giant fell to earth, became a
I zabiliśmy go.
the descendants of the warrior became the Raki.
Chyba. Nie, jeszcze nie. No i teraz spamujemy spację, tak żebyśmy nie utonęli przypadkiem, bo to jest możliwe tutaj. To jest Far Cry, tutaj się wszystko dzieje. Nawet to.
Tell me who I am.
You are a warrior.
You live for battle. Every man you fight dies and deserves to have his life taken from him. You wear the tatau. You feel the jungle around you. You are Rakyat.
Zostaliśmy mistrzem samogwałtu.
Across this island, Vaas and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Vaas falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory!
Ale chyba braknie chleba do tego masła. Będzie Far Cry 8! Powrót masła. To jest grane. O, idziemy po Vaasa, ale to sekundka. Bo teraz umiejętności. O, nareszcie się wszystko nam odblokowało. To ja sobie wezmę to. Uwaga, dobrze. To, że możemy tego zabić. Świetnie. Jeszcze trochę będziemy w mistrz zawodów. Dodatkowy fragment zdrowia, segment, ja mam 4. Dobra, to jeszcze trochę. Co my jeszcze możemy sobie tutaj włączyć? Śmierć, podwójna śmierć z wody. No w sumie podwójna śmierć z wody by się przydała. Umiejętności. Czyli co to jest? Maratończyk, szybciej biegamy. Wezmę sobie na razie maratończyka. I podwójna śmierć z wody. No i okej, to jest super. Co tam się dzieje? My tam zobaczymy kogoś, prawda? Stoi taki cwaniak jeden. Dobra, ja sobie wezmę nasz niezbędnik papieża. I teraz tak, hop, siop, siop. Ale wiesz, tak na główkę. No, ty zawsze mnie zawieść umiesz tylko. Dobra, jeszcze sobie te punkty odbijemy później, to nie ma żadnych wątpliwości. Tylko teraz musimy dopłynąć i ja się napiję Coca-Coli. Czasami będzie takie echo, ale to tylko dlatego, że mam szklankę bliżej ust. I uwaga. Ślub. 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 Ślub, czyli pod wodę, a nie żaden ślub, my się za nikogo nie wychodzimy. Uwaga. Panie! Giniesz. Fifka do metry. Czy my tędy możemy wejść? Spinaczka. Was, I'm coming. Hehe. W zależności jak to rozumieć te I'm coming, nie? Uwaga.
Jesus. I take what I want, when I want.
This is what you get for talking back!
Uratowana! Teraz oddaj mi swoje masło. To jest już, ja już czuję, że to jest praktycznie, to znaczy Vaas umrze w tej misji, w tym odcinku jeszcze Vaas zginie. Cholera jasna. Tak tego nie zrobimy. A to była misja z tego. Z trailerów, że tak powiem. To znaczy z gameplayów na X-Comie. Nie, nie X-Comie. Takie różne targi w Niemczech były i chyba na E3. Jeśli dobrze kojarzę fakty. Tak czy siak ten pan mi przeszkadza, on musi zginąć. Dobrze jest, nikt nas nie widzi. Jeszcze. Ja sobie tylko przejdę tak, bo chcemy być w stadium niewykrywalnych. Where he go, bitch? Uwaga. Ja tu teraz wariuję strasznie, bo jestem strasznie zadowolony, że w końcu kończymy tą gierkę. Zostanie jeszcze Assassin, ale Assassin też się szybko skończy. I zacznę sobie Wiedźmina i Far Cry trójeczkę. Panie. Bania. Gdzieś tu powinny być pieski. Jest, dogi. To tyle. Czy może jest jeszcze jakiś dzielny wojownik? Najwidoczniej nie. Tutaj w ogóle się będą działy różne rzeczy, będą... Herbatkę dostaniemy, nie, żartuję. Zobaczycie sami, ja wam nie będę nic spoilował. Ja bym sobie strzelał, ale dobra. Skrypt straszny, straszny skrypt. I patrzcie na te telewizory, mogę go zastrzelić. Nie mogę zniszczyć telewizora, jest niezniszczalny.
Surprise, motherfucker! You didn't think I knew you were coming, right? I am so disappointed! You showed so much
No i dobra. Was. Teraz uciekamy od ciebie. Ciekawe, czy nam się uda, bo tutaj się wszystko pali ogólnie. Ja myślałem, że tutaj jest nawet szyba w jednym momencie, ale nie. Co my, możemy stąd wyjść, możemy na dach wejść. To jest spoko strasznie. Dobra. No tutaj powinny być jakieś większe wybuchy, a ja to wszystko sobie tak po cichu robię.
No, Jason, Jason, Jason. A tak naprawdę przegrywasz i to strasznie. Po dupie dostajesz. A ja w tym stadium, jak po pierwszy raz grałem z tym stadium gry, to nie miałem tego. Tyle naboi, ja miałem dalej, nie rozwinąłem sobie. Ohoho, ohohoho. Zabandażujmy się. No i okej. Bo tam mi się już dach palił kompletnie. I teraz co my tu możemy zrobić? Możemy się wychylić. Możemy wejść do budynku. I tak, teraz ładnie pan... Nawet pojawiające się telewizory są. Uwaga, hop! W głowę. Pan padnie zanim dobiegnie, no ale co? Dobra, musieliśmy mu pomóc. W tym. Nie. Oni chcą nas koniecznie spalić, no. No, zastrzel go. Dobra, kolega został zastrzelony. Ja przepraszam, że są nieraz takie uskoki w moim komentarzu, że nieraz jest cisza. Ale to jest jak w sklepach Mango, w tych, no, telemarketerach. No tam nieraz jest taki moment ciszy, w ogóle tam ten dubbing nie zgadza się z nimi głosami, oni tak brzuchomówstwo. To jest, no ale cóż. I dobra, przejdziemy sobie. Tutaj zaraz nam wyskoczy jeszcze taki inny pan. Tutaj oni są grzeczni jeszcze, tutaj nie ma żadnych bulwersów w sumie jeszcze. Zaraz będziecie wiedzieć, o co mi głównie chodzi. Mogłem sobie rozwinąć. W ogóle ja mam łuk przy sobie, mam łuk przy sobie i świetnie to się składa. Teraz wykonam sobie przedmiot, gdyż jest mi potrzebny. Strzała specjalna, wykonam. 12 strzał, to ja sobie to umieszczę pod ósemką. Dobra. I wykonam sobie parę tych strzał jeszcze. Tak, żeby było ok. I uwaga, ja kucam, Jason kuca, klawiatura 8. No i patrzcie. Zniszczyliśmy to. Coś tam się dzieje ogólnie, ale my nie wiemy co. Dobra, on sobie wyjdzie, tak? No i dobra, jest ok. My go zniszczymy szybko. Jak trafię oczywiście. No i dobra, padł. To ogólnie ta walka powinna dłużej trwać, ale ja się nie przejmuję. My jesteśmy takimi debeściakami, że to mało kto się powinien przejmować w tym momencie. I uwaga, ja sobie tylko wyjmę kciuka, albo no wyjmę to sobie z ręki i będzie wszystko ok. Ja sobie tylko przeładuję, przepraszam was.
Profesjonalizm się nie zgadza. Ale... Co jest? Proszę pana. Myszka mi troszkę zjechała, ale jest okej, jest spoko. Do mnie chyba ktoś będzie dzwonił zaraz. Tak, dzwonią do mnie. Zaraz, przepraszam was sekundkę, dzwonią do mnie. No okej, wracam do was. Przepraszam bardzo, to był bardzo ważny telefon, który musiałem odebrać. Sprawy biznesowe, chodziło o otwarcie mojego nowego banku, Jelenium. I wszystko będzie okej, będziecie mogli mi oddawać wasze pieniążki.
Where are you?
Okej, gdzie jest was?
Peekaboo, motherfucker.
O, a to dobre. Normalnie jak ze Slendera. No ale okej, my tu będziemy się strzelać z innymi, uwaga.
Who are you, Jason? What kind of man are you?
The world is on a diagonal. I am the balancing point.
Można stąd spaść? W ogóle nie da się spaść.
Fucking skies, you thought you think
Nie da się spaść. Czemu? O, a to dobre. Dobra, bo jeszcze mi zablokują filmik. <laughs>
Power.
Are you enjoying my sister's company? Huh? She's gonna make a warrior out of you. You're so fucked, Jason. Come on. Pull the trigger. Come on, motherfucker. Pull the trigger!
Strzał. W głowę.
You are me. And I am you.
Leczyć cię muszę, uwaga. Se w żyłę dam i będzie wszystko ok. Przeładuję jeszcze, uwaga, dobra. Naciągam was. Was, ja biegnę.
Take me into your heart! Accept me as your savior! Nail me to the fucking cross! And let me be reborn!
Cześć was. Was, będziemy się z tobą boksować. Uwaga, patrzcie, to będzie dobra akcja. Ciach.
Citra, I won.
A, masło.
Także Vaas nie żyje i mamy jeszcze 10 minut filmu. Wow, to jeszcze tylko Hoyt. A Hoyt to będzie już czysta przyjemność.
Jason.
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason.
Vaas is dead. He left me, the tribe, his birthright. Hoyt Volker lured him away with money, drugs. He became a monster, but he was still my brother.
Hoyt will pay for what he has done. To you and to my brothers, I will bring you his head.
What of your friends?
They'll take a boat back. I'm staying with you.
I'm pleased to hear that. How will you kill Hoyt?
I met a spy named Willis who can sneak me onto Hoyt's island.
Clever. The Rakyat will miss you not being here.
Oh, will they?
Return to me. To my people. Soon.
Was nie żyje, okej. Citra jest nasza. Hej. Ale później tak ją oszukamy. Nowy level, nowy poziom, dobra. Mamy jeden punkt umiejętności, jestem ciekaw, czy jest jeszcze jeden moglibyśmy teraz zdobyć. Bo ja wiem, że teraz, żeby zdobyć kolejny poziom, trzeba 4000 umiejętności, 4000 pieniążków mieć i... <laughs> Ale trudno. Uwaga, Sezamie, otwórz się. Aha, to nie tędy. Sezamie, otwórz się. No i dobra, wychodzimy. On teraz jest skubanie szybciutki, bo odblokowaliśmy mu tą umiejętność, która pozwala szybciej chodzić. I uwaga, skok z telemarkiem. A nie.
Jason, you're leaving so soon.
Dennis, I...
You're busy working with Citra? Hmm? We are not unlike each other, you and I. I was once an immigrant to the United States. I worked as a mechanic in a garage. He tried to make fun of my accent. The owner, he tried to pay me less than the other mechanics. They were not as skilled. I, who was raised among the generals of Liberia, they tried to treat me less than them. But I know who I am. Look at me now. Citra, she has freed me. She is with me. Yeah. <laughs> Good luck on your fortune. <laughs> I mean, your mission. Yes.
Dobra. Butelka jest pusta, potrzebuję następnej. A ja potrzebuję masła w galarecie. Boże, ja już tego użyłem, to jest nudne, trzeba wymyślić coś innego. Nowsze, mniej więcej główny cel fabuły, bo masło w galarecie już jest nudne. Nie tylko ja tak myślę, ale też międzynarodowa spółka ZOO kontroli nad zwierzętami. No i dobra. Wymyśliłem to na poczekaniu, tak. I chwila. Umiejętności, jeszcze sobie zobaczę. Bo, a nie, jeszcze 3,5 potrzebuję, nie 4000. Okej. Przydałoby się to, bo to nam będzie potrzebne jeszcze. Chwila, muszę pomyśleć, bo mogę sobie odblokować piąty pasek życia i chyba to zrobię w tym momencie. Bądź będę jak ninja.
Jak chodzę i biegam. Jak ninja. No i okej. To ja sobie zrobię ten dodatkowy pasek zdrowia na razie. Za niedługo będę miał 3500 pieniążków z partnera. To sobie odblokuję właśnie... No zapomniałem już, jak to się nazywa. A, jak ninja, dobra. To teraz tak, instynkt łowcy, co my możemy zrobić? Co my możemy? Gdzie my lecimy w ogóle? Tu. Okej. Teraz się przeniosę. Tu. Ale to jeszcze sobie zrobię tamtą wioskę, bo i tak nam się czas kończy misji, to ja tego nie będę za bardzo tak przeciągał. To ja sobie podejdę po prostu pod tamten kampus i go zniszczę. Bo będą dodatkowe punkty na LPS po cichu, to wtedy nam się wbije, że tak powiem. Kupię sobie amunicję. No i okej, w sumie spoko, bo jesteśmy tutaj, musimy tylko wrócić tam do naszych przyjaciół na dole. Instynkt łowcy. I my będziemy lecieć sobie tutaj, doki. I bardzo fajnie, bo przy okazji mamy naszą lotnię. Lotnię lotnika lotnistego. Tak. Odmiana odmiany się różni. Wyrewolwerowane nie, dobra, nie teraz. <laughs> Albo dobra, teraz. Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował rewolwerowanego rewolwerowca rewolwerowanym rewolwerem. Yeah. Tak z was nikt nie powtórzy. Także lecimy do naszego punktu celu. Głównego. Głównego, głównego. Znaczy może tak mniej głównego, bo główny mam za sobą. Ale okej. Kółeczka mamy fajne tutaj. Nie wiem w sumie do czego. Ja sobie zrobię taką misję, taką wiksę. Uwaga. Puszczę się. Puść się. Dzięki, Jason. Jesteśmy w wodzie. To jest spoko. I uwaga. Jesteśmy skupieni. Płyniemy. Podpłyniemy sobie po nich tak delikatnie. Tak, żeby nikt nas nie zauważył. Pod same doki. Niech on tu podpłynie, to wtedy go załatwię. Eliminacja! No i to wyszło fajnie, spoko. Spinaczka. No nic tu nie zagrozi w tym momencie. Ja sobie tylko wyciągnę moją broń numer 1. Naceluję sobie na nich.
W ogóle to nie jest chyba mój cel, albo i nawet. Albo cel, dobra. Są ci. Jest nawet kogut, ale chyba w klatce, to nie wiem. Nie wierzę, że jest ich tutaj tylko trzech. Ktoś musi być więcej. No i okej, to wychodzi nawet spoko. Czy już? Bo nie wierzę, że to są wszyscy. No i chyba mnie zauważyli, nie jestem pewien. Znaczy piesek, to ja się tam za bardzo nie boksuję z tym. 1500. Bo on mnie nie widział ogólnie. Tylko pies. Uwaga. No nie! Głupi pies mnie zauważył i no. To ja sobie zrobię tak. No. Ale tak czy siak to jest koniec naszego dzisiejszego odcinka. Denerwuje mnie ten ptak. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!